Jeżeli masz trochę szczęścia, to już na szkoleniu podstawowym może przydarzyć ci się taka niespodzianka w przestworzach.
Pewnie się teraz będą trochę na ciebie wkurzali, że tak sobie tutaj latasz w tym kominie, co?
No, no.
Kurczę. Jak my się wytłumaczymy przed tą grupą?
No coś, coś się wymyśli.
Zwłaszcza... Zwłaszcza przed Wojtkiem, bo on się zawsze tak denerwuje, jak ktoś coś zrobi, a on tego nie zrobi, nie? No już 900 ładnie. O, pod nami jest, proszę bardzo, samolocik będzie za chwilę pewnie kręcił nasz komin.
O, jest.
Adam. Z uczniem. Ze swojej grupy.
A teraz chyba Oliwia leci.
Słucham?
Chyba teraz Oliwia leci.
A, Oliwia leci, no. Janek, pilnujesz prędkości, tak? Między 80 90, nie wolniej. I kręcimy sobie ten kominek. Zaraz 1000 metrów. Super. No i co myślisz ogólnie o tym lataniu?
To jest to, co chcę robić.
Dobrze.
Dobra, już blisko tej chmury jesteśmy.
Bardzo dobrze. Jeszcze trochę do niej możemy podkręcić. Już ty.
No, wyro...
Tak.
wyrobiłem się znowu na kilometr.
I znowu na kilometr. No i to bez benzyny.
No.
No, przeszalałeś.
To to już poł- połowa y, przewyższenia do odznaki.
Naprawdę? Kurczę, blaszka. No dobra. Fajnie.